Rzeszów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Grudnia. Witam serdecznie panią poseł Ewę Leniart.
Dzień dobry.
Witam pana marszałka Karola Ożoga.
Dzień dobry.
I witam pana Bogusława Kidę, byłego prezesa zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. O zabranie głosu proszę panią poseł Ewę Leniart.
Szanowni Państwo, 28 listopada bieżącego roku usłyszeliśmy informację, która została przyjęta przez znaczną część obywateli, także mieszkańców Podkarpacia, z dużym zaskoczeniem. Prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej poinformowała o zawieszeniu na kilka miesięcy przyjmowania wniosków do programu Czyste Powietrze. Program ten cieszył się ogromnym zainteresowaniem Polaków. W skali całego kraju według danych Narodowego Funduszu Gospodarki Wodnej i Ochrony Środowiska ponad miliard osób było zainteresowanych składaniem wniosków. Wniosków tych zostało rozpatrzone 820 tysięcy, 600 kilkadziesiąt tysięcy zostało podpisanych umów, ale to oznacza, że w sumie koszty rozpatrzenia tych złożonych wniosków w ilości miliona beneficjentów wymagałyby kwoty około 37 miliardów złotych. Zakładamy, że to jest prawdziwy powód, dla którego przyjmowanie wniosków zostało w istocie zatrzymane. Ministerstwo Klimatu i Środowiska, pani Hennig-Kloska, powołuje się na niezwykłe okoliczności. Mówi o tym, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przedstawił jej w ostatnim czasie raport, z którego ma wynikać, że około 6 tysięcy beneficjentów, 6 tysięcy wniosków rozpoznanych przez fundusz zostało dotkniętych niewłaściwymi procedurami, które dotyczą sposobu realizowania umów przez podwykonawców, przez osoby, przez podmioty prowadzące działalność remontową, którym beneficjenci programu Czyste Powietrze zlecili wykonanie prac remontowych związanych z elewacją budynków albo też z wymianą kotłów cieplnych, starych kopciuchów na nowoczesne kotły, które mają przede wszystkim w efekcie spowodować obniżenie rachunków za ogrzewanie. Jest to uzasadnienie, które zastanawia, a wręcz można je uznać za skandaliczne. Po pierwsze dlatego, że w odniesieniu do żadnego z tych podmiotów nie ma stwierdzonej winy, a w Polsce obowiązuje zasada domniemania niewinności, a zatem w odniesieniu do wielu podmiotów prowadzących działalność remontową organy administracji publicznej postawiły zarzut działania niezgodnego z prawem na zasadzie procedury trwającej wiele miesięcy.
Pytanie, kto dotychczas zatem nadzorował realizację tego programu, bo według wszelkich powszechnych danych był to Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który przez ostatni rok program realizował i nie dostrzegał tychże zagrożeń. Pytanie, czy nie można było ewentualnych słabości programu usunąć bez tak dramatycznego działania jak zawieszenie programu i przyjmowania wniosków od Polaków. Teraz, w trakcie trwającego sezonu grzewczego, decyzja ta bowiem dotyka wielu osób, którzy w znacznej części, ponieważ nie byli uprzedzeni, już uczynili pewne wydatki, a nawet byli przygotowani do złożenia wniosków, lecz nie poinformowani na czas, nie mogą swoich wniosków złożyć. Na nic zatem deklarację minister klimatu i środowiska, że wszystkie wnioski, które miały być złożone, będą mogły być złożone na wiosnę w bliżej nieokreślonym terminie, jak również, że być może zostanie wydłużony czas okres, bo obecnie jest to pół roku od momentu dokonania inwestycji, na to, aby te wnioski mogły być złożone. Zatem działanie ze strony zarówno Narodowego Funduszu Gospodarki Wodnej i Ochrony Środowiska, jak również ze strony Ministerstwa Klimatu i Środowiska, która spełnia nadzór nad tymże funduszem, należy uznać za działanie, które przede wszystkim podważa wiarygodność obywateli do organów administracji publicznej, a w sytuacji, gdy celem Polski i polskiego rządu jest przede wszystkim działanie o to, aby było czyste powietrze, walka ze smogiem, to zatrzymanie jednego z kluczowych programów, który przynosił realne efekty dla osiągnięcia tychże celów, jest co najmniej traktowane jako poważne zaskoczenie i działanie na szkodę obywateli. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana marszałka Karola Ożoga.
Szanowni Państwo, samorząd województwa podkarpackiego w tym roku przystąpił do realizacji programu LIFE Podkarpacie Żyj i Oddychaj. Jest to program, którego budżet przekracza 100 milionów złotych. Jest on finansowany ze środków Komisji Europejskiej w 55%, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w 30%, w 5% z budżetu województwa. Partnerami w tym programie są również podkarpackie gminy, 61 podkarpackich gmin. Program ma na celu podniesienie świadomości w zakresie gospodarowania energią, przysparzanie działań lokalnych mających na celu likwidację zanieczyszczeń. Mówię o partnerstwie gmin, dlatego że w urzędach gmin będą pracować doradcy energetyczni, którzy będą mieli świadczyć usługi na rzecz mieszkańców Podkarpacia, między innymi przy aplikowaniu o środki z programu Czyste Powietrze.
Jako samorząd województwa podkarpackiego dokładamy wszelkiej staranności i podejmujemy działania mające na celu poprawę powietrza na terenie naszego województwa. Stąd decyzja o przystąpieniu do programu. W chwili zawieszenia możliwości aplikowania przez mieszkańców Podkarpacia do programu Czyste Powietrze obawiamy się, że program poprawy jakości powietrza na terenie województwa podkarpackiego nie będzie mógł być realizowany w takim stopniu, w jakim my jako samorząd województwa podkarpackiego, ale przede wszystkim jako mieszkańcy Podkarpacia życzylibyśmy sobie tego. Dlatego z tego miejsca jako nie tylko członek zarządu województwa podkarpackiego, ale przede wszystkim mieszkaniec Podkarpacia, mieszkaniec Rzeszowa, chciałbym zaapelować do rządzących, aby utrzymać funkcjonowanie programu Czyste Powietrze, zwłaszcza że wiele osób, mieszkańców Podkarpacia, planowało sobie budżety domowe, zakładając, że będą mogli dokonać termomodernizacji budynków, założyć fotowoltaikę, poprawić po prostu warunki gospodarowania energią. Uważamy, że koniecznym jest powrócenie do programu wieloletniego. Przypominam, że program Czyste Powietrze został uruchomiony w 2018 roku jako program wieloletni. Podobnie jak nasz program podkarpacki LIFE Podkarpacie Żyj i Oddychaj jest programem wieloletnim i planowaliśmy te programy jako zadania komplementarne, uzupełniające się. Wydaje się, że realizacja programu Żyj i Oddychaj będzie bardzo ograniczona bez współdziałania w tym zakresie programu Czyste Powietrze. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam do zabrania głosu pana prezesa Bogusława Kidę.
Szanowni Państwo, program Czyste Powietrze ruszył faktycznie 19 września 2018 roku i od początku był zapowiedziany jako program dziesięcioletni. Miał być wdrażany do końca 2029 roku. Przez ten sześcioletni, ponad sześcioletni okres wdrażania program przechodził <clears throat> pewne modernizacje, ale nigdy nie wiązało się to ze wstrzymaniem naborów. Zmiany były przygotowywane równolegle. Największą modernizację program przeszedł w 2023 roku 3 stycznia i od tego momentu stał się bardzo popularny, bo te zmiany były bardzo korzystne dla beneficjentów.
Dużym zainteresowaniem ten program cieszył się również na terenie województwa podkarpackiego. <clears throat> Na dzień dzisiejszy z terenu tego województwa zostało złożonych ponad 65 tysięcy wniosków i beneficjenci w tych wnioskach wnioskują o kwotę przekraczającą 3 miliardy złotych dotacji. Dlatego też spore kontrowersje budzi takie nagłe wstrzymanie naborów. Trzeba powiedzieć, że przy takim dużym zainteresowaniu programem wielu beneficjentów jest w trakcie przygotowywania wniosków. Wielu beneficjentów też rozpoczęło realizację zadań, bo program przewidywał, że można rozpocząć realizację programu na 6 miesięcy przed złożeniem wniosku. Więc nie jest dziwne, że beneficjenci wykazują spory niepokój, co będzie z tymi kosztami, które ponieśli na rozpoczęcie realizacji programu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeżeli są pytania w temacie konferencji, to bardzo proszę.
A z tych, chciałem zapytać, z tych 65 tysięcy wniosków na Podkarpaciu, to ile zostało przyjętych do realizacji? Mniej więcej wiadomo. Bo ogólna kwota samych dotacji jest 3 miliardy, tak? Wartość podejrzewam, że będzie około 4-5, tak? Czy dobrze rozumiem?
Beneficjenci w tych wnioskach, które złożyli, wnioskują o kwotę ponad 3 miliardy dotacji, natomiast wielkość umów, które zostały podpisane, przekroczyły kwotę 1 160 000 złotych.
Rzeszów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.